Dobra, zaraz skończę wam historyjkę, tylko przejedźmy przez tą granicę. Sprawdzanie dokumentów. Może spójrzmy sobie, jak to wygląda. Możemy jechać. Czyli najpierw strona polska. A gdzie ja mam się tutaj zatrzymać? A, tak po prostu. A, bo to była tylko waga. Waga całkowita to trzydzieści trzy tony. E, to nieźle. Bo naczepa jest dziewiętnaście. Czy oni podają wagę całej naczepy, czy tylko samego ładunku, który się znajduje na naczepie? Nie wiem. Jedź do hali inspekcyjnej. Gdzie ona jest? Tutaj po lewej chyba, tak? Ten słupek mi zasłania, ale chyba tutaj. No to jakoś mnie prowadzi dalej. Ja bym wjechał tutaj. Wyłącz silnik, dobra. Sprawdzajcie, chłopaki, sprawdzajcie. Ja tak krzywo stanąłem. Ty. Jakie uszkodzenia? Co tu się stało? Kiedy ja zacznę jeździć ostrożniej? Kurde, naprawdę, widoczność z tej kabiny to jest tragiczna czasami. No ale też trzeba przyznać, że ja za bardzo się nie rozglądam. Teraz będziemy mieli drugą stronę. Chyba możemy też tutaj podjechać. A, szybko idzie, więc może zanim podjedźmy. Zielone jest, dobra. Czyli druga kontrola rentgenowska. Musimy tam zjechać. Tak, musimy tam zjechać. A, bo tam jest i tak droga zamknięta, dobra.
Kurde, masakra kiedyś była z tymi granicami. No, niektóre cały czas tak wyglądają. Czyli do Rosji wjeżdżamy. Jak ta droga prowadzi, że przez Rosję? Nie można było bezpośrednio przez Litwę sobie pojechać? Dobra, nic tam nie jedzie chyba. Czekajcie, nie, nie dało się inaczej? No musiałbym tak polecieć. No to w sumie byłoby bardzo dookoła. No okej. Ale raczej bez zatrzymania, chociaż możliwe, że też by sprawdzali. Że też by sprawdzali jakimś rentgenem, wagą i tak dalej. I też trzeba by było gdzieś zjeżdżać. Bo to chyba nie tylko na terenie Rosji sprawdzają, chyba w Niemczech też nam. <clears throat> Nie pamiętam już, co tam było, ale też musieliśmy coś chyba się ważyć. Mm, tutaj z pieskami sprawdzają. Lusterka. No ciekawe, czy jest w tej grze taki motyw. Twoja ciężarówka została zatrzymana. <clears throat> Nie udało się dostarczyć ładunku. Może poczekam, niech se pojedzie.